Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym czytaniu z kart Tarota. A to czytanie jest z serii Wybierz kartę. O zasadach takiego czytania nie muszę Wam opowiadać, bo Wy na pewno to znacie z innych czytań, także zrobimy sobie dwie grupy i zastanowimy się nad pytaniem, co myśli mój partner czy partnerka, co sobie życzy, jakich może zmian życzy sobie w naszym związku, co docenia. I tutaj zastanowimy się nad tym właśnie, co karty będą chciały nam przekazać. Czy powiedzą dosłownie, co się dzieje w tym związku, czy może dadzą nam tylko takie drobne impulsy, nad którymi będziemy musieli się zastanowić i sami odpowiedź na to pytanie znaleźć. Także zrobię dwie grupy, tak jak powiedziałam, i dwa oddzielne filmiki. Także ten filmik będzie się ciągnął dla grupy pierwszej, a dla grupy drugiej zrobię oddzielnie filmik, czyli część drugą. Więc zaczynamy. Karty już są przemieszane, ale jeszcze raz je przemieszam. I tutaj mamy dwie grupy z dwoma kwiatuszkami. Tą grupę z tym lilowym kwiatuszkiem zostawimy na później, a my się zajmiemy tą grupą z tym białym kwiatuszkiem. Zobaczymy, co karty tutaj powiedzą. Śmierć. Rycerz buław. Świat. As pentakli. Ósemka buław i dwa buławy. Karta, która pokazuje, ta pierwsza karta pokazuje, że coś w waszym związku musi się zmienić. Twój partner zastanawia się nad tym i chciałby coś zmienić i tu będzie jakaś zmiana, bo ta karta tutaj pokazuje, ta ósemka tych buławów, że coś się nagle stanie. Tu będzie coś nagłego, ale pozytywnego. Także w tym związku coś się zmieni pozytywnie. Tu jest jakiś plan, który jeszcze nie jest wprowadzony w życie.
Także Twój partner ma jakieś plany z Wami związane. Tutaj jest chęć właśnie korzystania z życia, zabawy, radości. On chce się cieszyć tym związkiem, z Tobą chce się cieszyć. Tutaj mamy możliwości, jakie Wam daje życie. I tutaj jest piękna karta świat, uniwersum, karta, która mówi, że życie będzie Wam dawało wiele szans, aby ten związek rozwijać. I tu się zakończy jakiś etap, bo to jest ostatnia karta z dużej arkany, 21, i tu jest zakończenie jakiegoś etapu, tu zacznie się jakiś nowy etap. Czyli prawdopodobnie, jeżeli ten związek już troszeczkę się ciągnie, także może być jakiś, tak jak powiedziałam, jakiś nowy etap, jakiś ważny etap, jeżeli nie jesteście jeszcze w związku małżeńskim, może jakieś zaręczyny, może ślub, a może zmiana jakaś, może gdzieś przeniesiecie się, może inne mieszkanie czy inny dom. No, w każdym razie będzie jakaś zmiana. I tutaj, jak to powiedziałam, Twój partner to już planuje, tak cicho jeszcze chyba tobie o tym nie mówi, bo ta karta właśnie taka jest, że tutaj ten ktoś sam ma jakieś plany i ze swoim partnerem, z innymi ludźmi na ten temat nie rozmawia. No i tutaj też mamy as tych pentakli, który mówi, że Twój partner chce inwestować w ten związek, chce z Tobą iść dalej tą drogą, no i chce, żeby ta droga się rozwijała w pozytywnym aspekcie, ale tutaj właśnie jest coś, co musi się zakończyć. I zobaczymy, co karty jeszcze powiedzą, co nam dalej podpowiedzą. Także ogólnie <clears throat> to tutaj nastawienie Twojego partnera do Ciebie, czy Twojej partnerki jest bardzo pozytywne. Tutaj mamy królową monet i diabła. Czyli jest jakaś stabilizacja, którą ktoś będzie chciał zburzyć. Bo to się fajnie tutaj ładnie układało, a diabeł pokazuje, że coś jest, coś będzie się działo, coś niedobrego. Ktoś będzie chciał Wam położyć kamienie na drodze i Twój partner Tego się spodziewa. On wie o tym, że coś takiego może być. Nie myślę, żeby to był twój partner, nie myślę, bo właściwie tutaj te karty są bardzo pozytywne, żeby jego tutaj winić, że coś takiego on tutaj knuje, ale wydaje mi się, że to ktoś jest z innej strony. Może ktoś, kto właśnie jego mąci tutaj, ktoś jego tutaj negatywnie do ciebie nastawia. Może tak być. Zobaczymy, co jeszcze karty na ten temat powiedzą. No bo tutaj ta królowa tych monet, ona też tutaj, ta karta pokazuje tutaj taką stabilizację. Także właściwie takie, może właśnie twój partner ma jakieś plany związane właśnie z tobą, z tym związkiem, ale ktoś mu stoi na drodze, ktoś go tutaj buntuje. Zobaczymy, co tutaj jest. Królowa buławów, czyli może być jakaś kobieta tutaj, która ma siłę, ma dużo energii i właśnie coś tutaj miesza. Zobaczymy tutaj. Tutaj mamy umiarkowanie, także tu trzeba by wziąć pod uwagę również to, że ta karta, to umiarkowanie jest bardzo pozytywną kartą. Także wydaje mi się, że ona aż tak dużo siły tutaj nie ma, ta królowa tych buławów, aby tutaj namieszać. I tutaj mamy miłość. Aha. Czy to nie jest jakaś inna osoba, jakaś kobieta, która tutaj właśnie chce może do twojego partnera się przymilić? Bo to tak na to wygląda. Ta karta tego umiarkowania, ta karta pokazuje taki pozytywny aspekt, że ten ktoś się stara, ta królowa się stara tutaj, żeby ta miłość rosła. A te karty należą do tej karty, czyli do tego diabła. Czyli ja podejrzewam, że tutaj jest ktoś, kto no, tobie będzie zagrażał, jakaś rywalka. Coś jest, coś jest. I tutaj jest miłość. Tu się miłość pokazała. Czyli musisz uważać, musisz uważać. Zobaczymy tą śmierć, zobaczymy tą śmierć. Szóstka kielichów, bardzo dobrze. Tutaj mamy no, takie zawieszenie broni, że można tak powiedzieć, taką. I tutaj mamy piątkę. Ach, piątkę monet.
Ta szóstka kielichów to jest bardzo pozytywna energia. To jest też taka troszeczkę romantyczna, taka melancholijna energia, ale tu widać, że ta energia nie idzie dalej, nie rozwija się, nie płynie. Ona stoi w miejscu. I tutaj jest jakaś strata, jakieś łzy. Piątka właśnie tych monet pokazuje, że ktoś tutaj cierpi. No i ja to tak widzę, że twój partner może właśnie to widzi, że tutaj ktoś się do niego przymila i zagraża temu związkowi, temu, co on z tobą planuje i on cierpi, on może jest troszeczkę rozerwany. I tutaj ten plan jest. Tutaj jest ten plan, ale tutaj coś będzie dobrego. On chce dobrze, on chce dobrze. Na końcu wyciągniemy jeszcze jedną kartę. Wyciągniemy jeszcze jedną kartę, zobaczymy, co ona powie. Równowaga, tak, tutaj jest jedenastka, czyli sprawiedliwość. Tu trzeba się zastanowić, tu trzeba wyciągnąć wnioski, z tego się zastanowić, w którą stronę on się zastanawia, w którą stronę ma iść. Tutaj jest jakaś rywalka w tym wszystkim. On chce dobrze z tobą, on chce dobrze, on ma tutaj plany, on chce ten związek, tak jak powiedziałam, z tobą rozwijać, ale tu jest ktoś, kto mu mąci. I on musi się nad tym bardzo dobrze zastanowić, bo na końcu właśnie wyszła ta karta tej sprawiedliwości, która właśnie mówi o tym, żeby się przejrzeć dokładnie w lusterku, tak jak to powiedzieć, obiektywnie się przejrzeć i zobaczyć, co się dobrze robi, a co źle, w którą stronę trzeba iść. To tak jakby się samemu siebie postawiło przed sądem. Tak dla mnie to wygląda, moi kochani. Tak dla mnie to wygląda tutaj. A oczywiście to czytanie nie będzie ze wszystkimi z Was rezonowało. Na szczęście, na pewno. No bo to takie ciekawe to też nie jest. No i to jeżeli ja widzę taki układ kart, no to tak mi też ciężko się mówi, ale często w życiu tak jest. A muszę powiedzieć, że wcale nie musi tak być, bo oczywiście te karty nie mówią, że taka sytuacja jest albo może się pojawić. Nie, inaczej powiem, że taka sytuacja jest, ale taka sytuacja może się pojawić. Także trzeba zwrócić na pewne rzeczy niekiedy uwagę, tak?
Zwrócić po prostu na swojego partnera uwagę, na to, gdzie on przebywa, z kim przebywa. Teraz oczywiście dostęp do internetu każdy ma, także nie ma problemu gdzieś tam na Facebooku czy na Instagramie, żeby jakaś tam panienka go zaczepiła albo on zaczepił. No niekiedy takie romanse również są gdzieś tam w pracy, czy jakaś najlepsza koleżanka może też, bo najlepsze koleżanki też są niekiedy zdradliwe, też może się tutaj wtrącić. No tutaj może być wszystko. Także to nie znaczy, że to tak teraz jest, ale te karty mówią, żebyś miała oczy otwarte, żebyś miała oczy otwarte, bo twój partner może być zbałamucony, tak powiem to. Może być zbałamucony, a tak jak powiedziałam, to nie jest jednym przypadkiem, bo to się zdarza ciągle. Także kochane kobietki, jeżeli mówię do kobiet, w tej chwili w większości do kobiet, uważajcie na tych swoich chłopaków, tak? Bo te pokusy są duże. A dla singli, no co muszę tu powiedzieć dla singli, jeżeli coś się pojawi dla singli, no to też może ktoś się pojawić, kto może nie będzie, jeżeli się ktoś pojawi w waszym życiu, to ten ktoś właśnie może będzie chciał z wami coś naprawdę na serio zacząć, ale może się ktoś pojawić, właśnie ktoś się zacznie wtrącać w wasze życie, jakaś ex, jakaś koleżanka, ktoś tam. Także tutaj też musicie zwrócić uwagę na to. Tak to wygląda, moi kochani, tak te karty tutaj to pokazują. Także trzeba mieć oczy otwarte, tak? I jeżeli jakieś rywale, rywalki będą, to zniszczyć i nie dać sobie w kaszę dmuchać, jak to się mówi. Okej. Teraz zakończę ten filmik i oczywiście zacznę ten drugi kręcić i wtedy zobaczymy, co karty powiedzą z tej drugiej grupy. No, czyli do zobaczenia.